Wybory samorządowe dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dlaczego są bardzo ważne? Od trzydziestu pięciu lat środowiska wolnościowe ignorowały wybory samorządowe. Często wyrażano się o samorządach z pogardą, że zajmują się placami zabaw i przejściami dla pieszych. To było poniżej godności ludzi, którzy chcieli zmieniać świat. Wyjątkiem w latach dziewięćdziesiątych był epizod z burmistrzem Kamienia Pomorskiego, ale nawet ten mały sukces został całkowicie zmarnowany wizerunkowo. Ponadto Stanisław Żółtek z krakowskiego oddziału U P R był wiceprezydentem Krakowa. Ale czy można te wydarzenia uznać za sukces? Gdzie dzisiaj są główni aktorzy, Korwin, Żółtek, Oleszczuk? Już nie współpracują, są poza głównym nurtem wolnościowym. Jak do tego doszło? Co poszło nie tak? Dlaczego zaprzepaściliśmy nawet tak niewielkie sukcesy? Wielu działaczy kolejnych partii wolnościowych było bardzo niechętnych angażowaniu się w te, jak twierdzili, niepotrzebne wybory. Woleli skupić się na wyborach do Sejmu. Historia bardzo sobie z nich wszystkich zakpiła. Okazuje się, że to właśnie wybory samorządowe są kluczem do rządów w Polsce. I nie tylko w Polsce. Tak jest na całym świecie. Tej prostej prawdy nie potrafiło sobie przyswoić nasze środowisko. Cena, jaką przyszło nam za to zapłacić, była gorzka i słona. Na własną prośbę odcięliśmy się od narzędzia, które jest niezbędne w budowaniu silnych i trwałych struktur politycznych. Oto główne powody, dla których chcąc zmieniać Polskę, musimy angażować się w politykę lokalną. jeden. Start w wyborach samorządowych to poligon lokalnych struktur partyjnych. Działacze muszą prowadzić kampanię, spotykać się z wyborcami, roznosić ulotki i plakaty, zbierać podpisy, występować w mediach. To jest bardzo duże i trudne zadanie. Ale jeżeli ktoś nie potrafi poradzić sobie z takim zadaniem na poziomie lokalnym, to nie ma szans na sukces na poziomie ogólnopolskim. Kampanie samorządowe pozwalają zweryfikować wiarygodność kandydatów, sprawność struktur oddziału i regionu, stopień ich zaangażowania. Oczekiwanie, że osiągniemy dobry wynik w wyborach do Sejmu bez udziału w wyborach do samorządów, to jak oczekiwanie sportowca, że zdobędzie złoty medal na olimpiadzie bez udziału w treningach. Bo po co brać udział w treningach, skoro nie zdobywa się tam medali?
To może się wydawać śmieszne, ale tak niestety myślało wielu liderów i działaczy partii wolnościowych. dwa. Edukacja wyborców. Wybory samorządowe to okazja do edukacji wyborców na temat działania samorządu, strumieni publicznych pieniędzy, podatków, praw własności, działania infrastruktury i wiele innych. Dzięki wyborom samorządowym wyborcy mogą dostrzec relacje pomiędzy swoimi wyborami a skutkami tych wyborów. I odczuwają to o wiele szybciej i wyraźniej niż w przypadku wyborów parlamentarnych. trzy. W przypadku wyborów samorządowych ewentualne błędy i wpadki w trakcie kampanii nie niosą ze sobą zbyt dużego ryzyka politycznego. Dzięki temu politycy mogą nauczyć się wystąpień publicznych i przećwiczyć argumentację w debatach. cztery. Samorządy są mniej uwikłane w politykę ogólnopolską. Politycy startujący w wyborach samorządowych rzadziej ujawniają swoje powiązania z dużymi partiami, co daje szansę środowiskom z mniejszych partii na lokalny sukces. Rola samorządów. Samorządy to nie tylko place zabaw i kładki. Budżety dużych miast to kwoty od kilku miliardów do trzydziestu miliardów złotych oraz budżety spółek gminnych. Samorządy mogą podejmować decyzje w takich sprawach, jak sprowadzanie imigrantów, finansowanie organizacji o określonym profilu politycznym, użyczanie lub odmawianie lokali samorządowych organizacjom społecznym. Samorządy to gigantyczny pracodawca, a w wielu gminach wręcz główny pracodawca. Oprócz zatrudnienia w samym urzędzie samorząd ma do dyspozycji spółki gminne oraz zlecanie prac na rzecz gminy poprzez przetargi. Są to często przetargi ustawione pod konkretne firmy i doskonałe narzędzie wpływu polityków na wyborców. Samorządy mają kontrolę nad lokalnymi mediami, gazetkami gminnymi i ich internetowymi odpowiednikami. Są to tak naprawdę darmowe budżety reklamowe samorządowców, którzy są u władzy. Burmistrzów, wójtów i radnych. Władze samorządowe, mając do dyspozycji środki budżetu gminy, spółki gminne oraz majątek gminy, mogą w swoisty sposób wynagradzać tych, którzy ich wspierają i karać tych, którzy są im przeciwni. Samorządy decydują o formie edukacji. Mogą sprzyjać powstawaniu prywatnych lub społecznych szkół lub mogą to skutecznie blokować. Pośrednio mają wpływ na rozwój edukacji domowej. Samorządy mają duży wpływ na działanie takich instytucji, jak policja, straż miejska, lokalne, oczywiście niezawisłe, sądy. Umiejętność analizy sytuacji w samorządzie. Aby świadomie oceniać władzę samorządu oraz podejmować przemyślane decyzje, wyborcy powinni zapoznawać się z pakietem informacji o swoim samorządzie. O wyborach nie powinien decydować garnitur polityka i jego uśmiechnięta twarz, ale efektywność działania na rzecz dobra wspólnego. Oto obszary zainteresowania istotne dla wyborców. Ocena budżetu samorządu i kosztów jego działania, zadłużenie, podatki i opłaty, porównanie do innych samorządów w zakresie efektywności działania, plany zagospodarowania terenu. Ruchy miejskie.
Rozwijające się już od dwudziestu lat media społecznościowe miały ogromny wpływ na powstanie tak zwanych ruchów miejskich. Celem tych nieformalnych grup mieszkańców były zazwyczaj jakieś drobne sprawy dotyczące osiedla czy ulicy. Place zabaw, skwerki z zielenią, hałas, czystość. W oczach tak zwanych poważnych polityków były to sprawy niepoważne. Ale te sprawy jednoczyły ludzi. Oni się poznawali, tworzyli bardzo szybko sieć kontaktów, tworzyli grupy w mediach społecznościowych. Potem te grupy rozrastały się do tysięcy członków i zaczynały zajmować się coraz większym spektrum spraw. Już nie tylko place zabaw, skwerki czy kładki. Stopniowo ruchy miejskie zaczynały wpływać na politykę lokalną i odgrywały coraz większą rolę w wyborach parlamentarnych. Liderzy tych ruchów profesjonalizowali się i rozpoczynali kariery polityczne. Grupy i sieci ruchów miejskich to doskonały kanał komunikacji z wyborcami. Całkowicie porzucony przez partie wolnościowe. Idąc w kierunku wysoko na szczycie polityki położonego Sejmu, potknęliśmy się o leżące na drodze niepozorne ruchy miejskie. Mówią, że pycha kroczy przed upadkiem. Tym właśnie była pycha polityków wolnościowych ignorujących drobne sprawy zwykłych ludzi. Ochrona dziedzictwa narodowego i tożsamościowego. Lokalne społeczności to kluczowe miejsce dla ochrony dziedzictwa narodowego. Dotyczy to takich spraw, jak na przykład dbanie o obiekty zabytkowe, organizowanie lokalnych wydarzeń kulturalnych, zapewnienie osobom starszego pokolenia warunków do przekazywania tradycji dzieciom i młodzieży, ochrona krajobrazu i środowiska naturalnego, działania integrujące lokalną społeczność. W obliczu inwazji kultury masowej ta rola samorządów wymaga szczególnego zainteresowania. Wizja samorządu przyszłości. A teraz pomyślmy sobie, jak mogłyby działać samorządy przyszłości. jeden. Pełna transparentność wszystkich wydatków. Każda umowa, każda faktura powinny być widoczne na stronie samorządu i każdy mieszkaniec powinien mieć możliwość zapoznania się z tymi dokumentami. dwa. Obsługa samorządu przez wyspecjalizowane firmy na podstawie przetargów. Dzięki temu urzędy nie zatrudniałyby nikogo poza osobami na wybieralnych stanowiskach. Przy dzisiejszej technologii informatycznej do obsługi wszystkich zadań urzędów wystarczyłoby dziesięć procent obecnie zatrudnionych. Jeżeli otrzymaliby dwa razy większe wynagrodzenie niż obecnie, to same koszty wynagrodzeń spadłyby pięciokrotnie. A do tego oszczędności objęłyby mniejsze koszty nieruchomości, mniejsze zużycie energii i materiałów, mniej problemów pracowniczych. Dzisiaj można odnieść wrażenie, że urzędnicy rozwiązują głównie swoje własne problemy. trzy. Pełna transparentność działań samorządu, wszystkie informacje obowiązkowo powinny być dostępne dla mieszkańców poprzez stronę internetową. cztery. Referenda lokalne. Jest to mechanizm znany między innymi z demokracji szwajcarskiej. Jeżeli chcemy mieć prawdziwą demokrację na poziomie całego państwa, to uczmy się jej od poziomu samorządu poprzez organizowanie referendów. W tym celu podjęta została inicjatywa Fundacji Pafere pod nazwą Generator Referendów. Zapraszamy do udziału w pracach naszej grupy. pięć. Wybory bezpośrednie osób kierujących lokalnymi jednostkami policji oraz sądów. Taki tryb utrudniłby powstawanie lokalnych klik i układów korupcyjnych chronionych przez służby powołane do zapobiegania takim patologiom.
Samorząd przyszłości to nie tylko sprawna władza i efektywni urzędnicy, ale przede wszystkim świadomi swoich praw mieszkańcy. Każdy samorządowiec powinien składać przysięgę następującej treści. Uroczyście przysięgam niezłomnie stać na straży wspólnego dobra. Dzisiaj samorządy działają w oparciu o formułkę dotrzymania należytej staranności. Nawet dzieci w szkole podstawowej niosą na swoich barkach większą odpowiedzialność, niż chcieliby nieść nasi umiłowani przywódcy samorządowi. Liberalny samorząd. Na koniec zapraszamy na stronę Stowarzyszenie Libertariańskie, gdzie można zapoznać się z projektem Liberalny Samorząd. Projekt prezentuje istotne z punktu widzenia wolnościowego aspekty działania samorządów. A w niedzielę, siódmego kwietnia widzimy się przy urnach wyborczych. Z libertariańskim pozdrowieniem, viva la libertad, carajo!
¡Viva la libertad, carajo! ¡Viva la libertad, carajo! ¡Viva la libertad, carajo!